Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy w Pepco. Zobaczcie, jakie przepiękne nowości tutaj Wam pokażę. Zaczynamy od kubeczków. Zostańcie do końca, bo naprawdę jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to zachęcam do subskrypcji. Będzie rozdanie, gdzie będzie można zgarnąć fajne nagrody. Za dwanaście złotych mamy taki kubeczek w paski, a tutaj zobaczcie, mamy w kropeczki też taki sam. Następnie mamy tutaj e, fajny kubeczek również, zadyszkę, taki mm, biało-granatowy, e, też podobne wjechały filiżanki, jakby ktoś chciał, ale nie te, które Wam tutaj pokazuję. E, jeżeli ktoś mnie ogląda, to na pewno widział, bo już Wam pokazywałam te filiżanki i nawet bardzo mi się podobały. Mm, tutaj mamy takie, <laughs> zobaczcie, zaraz Wam pokażę jeszcze inne rzeczy, które są do nich, e, ale spokojnie do wszystkiego tutaj dolecimy. dwadzieścia złotych kosztuje ta filiżanka. No powiem Wam, że one teraz tak kosztują. Kiedyś wiadomo, że można było kupić za dwanaście, za piętnaście, teraz już one są w takich, w takiej cenie dwudziestu złotych za filiżankę. Następnie mamy szklanki za dwadzieścia pięć złotych, zobaczcie. Bardzo fajne, cztery sztuki. Tak się prezentują, to są nowości. E, Idziemy dalej i ja Wam jeszcze tutaj za chwilę pokażę coś, co będzie Wam pasowało, tylko gdzie ja to widziałam? O tutaj, zobaczcie. I tutaj mamy również kieliszki, które będą Wam pasowały. Zobaczcie, do tych, do tych szklaneczek trzydzieści złotych kosztują dwa kieliszki, tak? Dwa tu są? Tak, dobra, lecimy dalej. Co my tutaj mamy ciekawego? Ja już widzę, ja już widzę i już Wam też pokazuję. Zobaczcie, do tamtych filiżanek możecie sobie kupić takie miseczki, dwanaście złotych kosztują, w takie tulipany. Teraz jest taka tulipanowa kolekcja w Pepco, więc możecie kupić tutaj sporo rzeczy. Zobaczcie, nawet takie słodkie talerzyki. No i tutaj macie talerzyk przekąskowy za dwanaście złotych. Tak się prezentują. Fajnie to wygląda, no ale wiadomo, gdybyśmy mieli mieć na tych talerzy mm, tak dużo, no to gdzie my byśmy to przechowywali, nie? No dajcie znać w komentarzu, czy wy też tak macie, że na przykład jak coś widzicie, to zaraz chcecie to kupić, z-, zaraz wchodzi nowa kolekcja i znowu coś, i znowu coś, i znowu coś. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy wy też tak macie jak ja, że coś wchodzi i jejku, jakie to jest ładne, ja bym to kupiła, a zaraz wchodzi następna kolekcja, o matko, ja bym to też kupiła. Oczywiście, oczywiście ja trzymam nerwy na wodzy, nie wiem jak wy, ale ja trzymam nerwy na wodzy. Wiadomo, że ostatnio mi trochę popuściły, trochę sobie rzeczy kupiłam do domu, dziesięć złotych kosztuje ta szczotka. Em, no ale, y, ale mi się te rzeczy przydadzą, nie? <laughs> Dobra, są nowe dywaniki, lecimy z koksem. Nowe dywaniki, czterdzieści złotych kosztuje, osiemdziesiąt centymetrów. Pokazuje, że prostokątny, tak? Pokazuje, że prostokątny, a to jest chyba okrągły.
E, tutaj mamy następne, e, biały i taki, e, zobaczcie, taki beżowo-brązowy. Poczekajcie, bo ten jest rozwalony. E, dwadzieścia złotych kosztuje, okrągły. E, ale poczekajcie, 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 tak tam go wrzucę, żeby tu nic nie wyleciało. O, widzicie? E, a tutaj mamy taki. I powiem Wam, że nie wiem, o co chodzi. dwadzieścia pięć złotych. Pokazuje, że okrągły, ale to nie jest okrągły. Poczekajcie, żebym ja tu Was nie wprowadziła w błąd. To jest motyl. Dobra, mam tutaj, e, akurat Anię koło siebie, bo przyjechała ze mną do Pepco. E, to tutaj chwyci i mi pomoże i zerkniemy tutaj, e, na ten dywanik. Zobaczcie, to jest motylek. To nie jest okrągłe ani prostokątne, tylko to jest motylek. E, okej, mm, fajnie, dzięki Ania, dzięki, dzięki. Zobaczcie, jakie Ania ma śliczne paznokcie. Właśnie sobie zrobiła takie piękne, różowe paznokcie. Bardzo mi się podobają. Moje jeszcze dalej czerwone, chociaż w tym miesiącu zrobię sobie chyba już inne. E, lećmy dalej. Oczywiście dziękuję Wam, Ania, za wszystkie pozdrowienia, e, bo niektórzy z nas, z Was również piszą, e, że pozdrawiacie Anię, więc ja również Wam dziękuję i Ania, e, tym bardziej. piętnaście złotych, mm, kosztuje ten dozownik. E, obkręcimy się tutaj. A, tu były kubeczki, więc uciekamy dalej, uciekamy dalej. E, ta kolekcja kwiatuszkowa, e, która wjechała, ma również takie, zobaczcie, mm, kwiatuszki. dwadzieścia pięć złotych kosztuje i zgadnijcie, co to jest? Nie, no Wam powiem od razu. To są takie mm, rzeczy, na przykład jak Wam drzwi się zamykały, że możecie postawić i drzwi Wam się nie zamkną. dwadzieścia pięć złotych kosztuje ten kot. No powiem Wam, że ten kot jest po prostu idealny i to też jest właśnie taki ciężki kotek. On tu w nogach ma tyle tego piachu, czy tego grochu, czy co tam jest, ale jest tak ciężki. Zobaczcie, że te nogi są tak wypełnione, on stoi, a tu macie jeszcze takiego psiaka za dwadzieścia pięć, ale powiem Wam, że moim zdaniem kot wygrywa. No po prostu kot wygrywa. Yy, no jest po prostu świetny. Idziemy dalej. Dalej z takich nowości, zobaczcie, to macie tutaj chyba taki mały śmietniczek, chyba to jest śmietniczek, tak mi się wydaje, tak, zobaczcie. Yy, I możecie tutaj sobie go na przykład postawić w łazience, gdzieś wrzucać sobie jakieś waciki, wiecie, jakieś, yy, yy, czasami gdzieś tam jakieś papierki, yy, musimy wyrzucić od maseczek czy od czegoś, to możecie sobie tutaj po prostu wrzucać. Pamiętajcie, że są też takie malutkie woreczki, żeby nie zabrudzić, żeby za każdym razem tego nie myć, yy, więc, yy, możecie sobie kupić od razu takie woreczki. E, tutaj mamy za osiem złotych takie, e, haczyki, a jeżeli ktoś nie będzie mógł znaleźć takich woreczków malutkich, to pamiętajcie, że te woreczki, które mamy dla piesków do, e, sprzątania <clears throat> dwójeczki, no to też Wam wejdą do takiego pudełeczka, więc tutaj macie taki, takie rozwiązanie. osiem złotych kosztuje taka tulipanowa szczotka z, zmiotka, przepraszam, z szufelką. E, idźmy dalej. Tutaj też mamy tulipanki, które Wam pokazywałam. To jest chyba do, czyścik do butów, a tu mamy ściereczki, gąbeczki za dwanaście złotych. Zobaczcie, tak się prezentują. Z jednej strony jest taka miększa, E, to jest materiał, którego ja nie lubię. A tu jest taka chropowata, nie wiem jak się tym myje, ja takich rzeczy nie używam, więc tu Wam nie powiem, może ktoś używa, to dajcie znać. E, tu są też miski składane, to jest świetna opcja, jak ktoś nie ma miejsca do, do przechowywania, piętnaście złotych kosztuje, dziewięć litrów, moi drodzy, dziewięć litrów, e, różowa i jest jeszcze tutaj akurat w kolorze, e, szarym, więc tu mamy dwie opcje kolorystyczne, można sobie nawet wybrać, nie? Okej. E, tu są jeszcze ściereczki, oh my god, też ich nie lubię dotykać, dobra. E, kosztują pięć złotych, e, jest ich kilka. E, nie wiem, czy wy też tak macie, że macie taki materiał, mm, że dotykacie go i po prostu wam aż ciarki przychodzą. To tak jak nie wiem, czy oglądacie Andziaks, ja oglądam, e, na YouTubie. E, bardzo ją lubię i ona nie lubi weluru. Ja uwielbiam welur, a ona na przykład nie lubi dotykać weluru. Ja sobie nie wyobrażam, nie? Ale no niektórzy dotykają tych ścierek i, i im to nie przeszkadza. E, a ja jak dotykam tych ścierek, to mówię wam, aż mi się włos jeży na głowie i na rękach, e, tak jakbym, nie wiem, mm, drapała w styropian. Uuu, aż mi ciarki przechodzą. Dobra, bo tutaj zaraz połowa się wyłączy przez to, co ja gadam, więc, e, lecimy dalej, bo zobaczcie, jakie tutaj mamy nowości. Piękne, piękne nowości. E, idziemy tutaj, tak się przejdziemy po półeczce, bo ja chcę oczywiście zobaczyć, czy są jakieś nowe dyfuzory, które mogłabym Wam pokazać, czy jakieś świeczki, mm, więc, e, przeglądamy, ale chyba tutaj w, e, Aurze w Olsztynie nie widzę nowych świeczek, więc Wam tutaj nic takiego nie pokażę, ale moi drodzy, zaraz tutaj, e, się, e, obkręcimy, żebym nie mówiła przekręcimy. <laughs> Bo jeszcze na to nie czas, jeszcze na to nie czas. No i zobaczcie, tutaj mamy lampy, lampeczki, widzicie, różne, przeróżne ramy. Oczywiście jakby ktoś chciał, to też pokazywałam w którymś, em, przeglądzie. Nowe ramy, y, bardzo fajne, ale zobaczyłam tutaj, że są nowe takie lampeczki za osiem złotych. Możecie kupić takie kwiatuszki. No i tradycyjnie już wrzucacie dwie baterie, e, paluszki, no i to Wam świeci. Taką dekorację możecie mieć. Tam macie tulipany, tu już Wam pokazywałam, tu macie za siedemnaście złotych takie kwiatuszki. Mm, no więc tak, i tu chyba z, z takich świecidełek to będzie mm, tyle. Przeskakujemy na następną półkę. No i na następnej półce mamy takie organizery za dziesięć złotych, zobaczcie, do lodówki. Możecie sobie wstawić. Tego jest naprawdę dosyć sporo. Jakby ktoś chciał sobie zrobić naprawdę super ekstra porządek w lodówce, no to, y, naprawdę w Pepco jest bardzo dużo tych pudełeczek. Zobaczcie, tutaj macie zadyszkę takie. Y, oczywiście, co chcę Wam pokazać, wjechały takie małe chlebaczki. No i zobaczcie, jak ktoś nie potrzebuje, nie wiem, mieszkacie w dwie osoby, czy jedna, trzydzieści złotych kosztuje. I zobaczcie, naprawdę sporo tutaj wsadzicie. Nie musicie kupować wielkiego chlebaka, a może ktoś nie je tyle chleba, wiecie o co chodzi, nie? Mm, no to może sobie kupić taki mały, fajny Chlebaczek. Tutaj macie oczywiście na przykład, jak lubicie puszki w lodówce, za osiem złotych taka, taki plastikowy pojemnik na puszki. Tu macie, zobaczcie, na na przykład, nie wiem, jakieś orzeszki, czy na jakieś ciasteczka, dwadzieścia złotych macie taki pojemnik. Oczywiście jest jeszcze z rączkami, możecie go przenosić. Następnym pojemnikiem jest taki za dyszkę, zobaczcie, z ociekaczem chyba, tak? Z ociekaczem? Chyba tak, z ociekaczem. Tylko y, dam Wam jedną radę. Nie wkładajcie do zmywarki. Ja sobie kupiłam y, też taki pojemniczek, włożyłam do zmywarki, mi się wykrzywił, już nie mogę zamknąć. Dziękuję Wam za dzisiejszy przegląd. Zostawcie komentarz, trzymajcie się, pa!